Minister Edukacji Narodowej na spotkaniu z podkarpackimi samorządowcami o reformie oświaty. Nowe tereny inwestycyjne i nowe miejsca pracy. Plan gospodarczy dla Stalowej Woli ogłoszony. Krośnieński MKS z unijnym wsparciem kupi nowe, hybrydowe autobusy. Marta Januszewska, dobry wieczór, witam Państwa w aktualnościach. Na początek kolejna, już czwarta podkarpacka debata dotycząca reformy edukacji. Minister Anna Zalewska przyjechała do Rzeszowa na zaproszenie Podkarpackiego Stowarzyszenia Samorządów Terytorialnych. Odpowiadała na pytania samorządowców dotyczące sieci szkół. Zapewniała, że wbrew obawom nie będzie zwolnień nauczycieli i wyjaśniała, jak reforma zmieni szkoły zawodowe.
O 1,3% i to znajduje odzwierciedlenie w wynagrodzeniach nauczycieli.
Rozpoczynając spotkanie w Rzeszowie, minister edukacji mówiła, że 31 marca kończy się pierwszy etap wdrażania reformy.
Jednocześnie też budowali system doskonalenia nauczycieli.
Wyliczała, że wszystkie powiaty Podkarpacia przyjęły już stosowne uchwały dotyczące sieci szkół, a dyskusje w tej sprawie trwają jeszcze w 5 gminach.
Tak żeby nauczyciel mógł za darmo doskonalić się, a to znaczy na dodatkowe oddziały, na klasy siódme, później ósmą.
Przypominała, że 14 lutego podpisała nowe podstawy programowe. Do czerwca powstaną nowe podręczniki i zakończą się szkolenia nauczycieli.
Macie też Państwo pieniądze na doradztwo zawodowe, na potwierdzenie kwalifikacji.
Przypominała też, że wszystkie samorządy, zgodnie z rządową obietnicą, dostały subwencje na sześciolatki, które zostaną w przedszkolu.
Ten system po raz pierwszy w historii rodzice nie zapłacą za przedszkole, jeżeli będzie to sześciolatek w rocznym przygotowaniu do szkoły. Dotrzymaliśmy w związku z tym słowa i dotrzymaliśmy również słowa, troszcząc się o nauczycieli. Pamiętacie Państwo taką dyskusję, że 7 tysięcy nauczycieli straci pracę. Nie straciło. Ale potwierdzona przez Najwyższą Izbę Kontroli, że musimy absolutnie zróżnicować pieniądze na poszczególne zawody.
Minister przypominała też, że rząd dołoży 418 milionów złotych do subwencji oświatowej na waloryzację. Odpowiadając na pytania szefa Podkarpackiego Stowarzyszenia Samorządów Terytorialnych, czyli marszałka województwa, o zmiany czekające szkoły zawodowe, odpowiadała, że pracodawcy są gotowi dołożyć się finansowo do systemu.
W tej chwili jest praca nad pięcioma. By ustalić z państwowymi wyższymi szkołami zawodowymi, czy oni tego piątego poziomu nie powinni przejąć.
Chcą brać odpowiedzialność za edukację i udostępniać swoje miejsca pracy, po to, by właśnie tam odbywały się praktyki.
Środowisko na przykład medyczne, pielęgniarskie. My musimy doprowadzić do tego, żeby docelowo szkolnictwo zawodowe było w miarę elastyczne. To znaczy, żeby było tak, że pracodawca przychodzi i mówi, że za 2-3 lata będzie potrzebował określonych fachowców, a my, żebyśmy mieli odwagę natychmiast przestawić to nauczanie szkolnictwa zawodowego właśnie pod formułę Zapotrzebowań pracodawcy.
Wprowadzenie w życie reformy spoczywa teraz na barkach samorządów. Nie wszystkie są optymistycznie nastawione do nowych zadań. Część obawia się zmian i ich kosztów, nie tylko finansowych. To dlatego nie zabrakło pytań o zwolnienia nauczycieli i przyszłość małych podkarpackich szkół.
Jaki jest pomysł właśnie na algorytm przeliczenia środków na małą wiejską szkołę?
Jakiej wielkości, pani minister, taka realna pomoc finansowa będzie dla tych szkół?
U mnie w związku z reformą 8 do 10 nauczycieli będzie zwolnionych. Skutkiem tego pytanie brzmi, czy będą pieniądze na odprawy, czy też ewentualne ugody sądowe.
I nieformalnej posiada kwalifikacje.
I podczas spotkania z samorządowcami i dziennikarzami minister zapewniała, że zwolnień nauczycieli nie będzie.
Podkreślajmy i przypominajmy, skąd dodatkowe miejsca pracy się biorą. Ano ze zwykłej różnicy pomiędzy liczbą uczniów w szkole podstawowej i w gimnazjum. Prawo oświatowe nie przewiduje łączenia klas w klasie siódmej. W związku z tym na przykład, kiedy mamy 6 klas szkoły podstawowej, powstałoby 3 klasy pierwsze gimnazjum. W tej chwili to będą dodatkowe 3, czyli 6 klas siódmych. To są dodatkowe klasy, to są dodatkowe oddziały, to są dodatkowe miejsca pracy.
Minister zapowiedziała w Rzeszowie, że w kwietniu zaprezentowane zostaną rozwiązania dotyczące finansowania małych szkół, co będzie efektem konsultacji z rodzicami, nauczycielami i samorządowcami prowadzonych także na Podkarpaciu. Także w kwietniu przedstawiona zostanie propozycja podwyżek dla nauczycieli.
Również miejsca uczenia się przez całe życie dorosłych.
Nowe tereny inwestycyjne, wsparcie dla innowacji i firm tworzących nowe miejsca pracy. To tylko część planu dla Stalowej Woli. Obliczony na kilkanaście lat ma kosztować ćwierć miliarda złotych. Początek jego realizacji ogłosił dziś prezydent miasta Lucjusz Nadbereżny. Dokładnie w dniu, w którym mija 80 lat od wycięcia pierwszej sosny na placu budowy obiektów przemysłowych obecnej huty i miasta Stalowa Wola w ramach tworzenia Centralnego Okręgu Przemysłowego.
Najprawdopodobniej tu, tuż za obecną bramą, gdzie powstała pierwsza bocznica kolejowa i pierwszy nieistniejący już budynek kierownictwa budowy ówczesnych zakładów południowych, padła pierwsza sosna. Dokładnie 80 lat temu rozpoczęto wycinkę Puszczy Sandomierskiej pod budowę obiektów Centralnego Okręgu Przemysłowego, którego ważną częścią było miasto i Huta Stalowa Wola.
W ten symboliczny dzień chciałbym zaprezentować program gospodarczy dla Stalowej Woli.
Program konieczny, bo wyczerpują się rozwojowe możliwości Stalowej Woli. W specjalnej strefie gospodarczej na dawnych terenach Huty Stalowa Wola pozostało już tylko niespełna 15 hektarów nadających się pod inwestycję.
Plan prezydenta Nadbereżnego zakłada pozyskanie w otoczeniu huty około 170 hektarów i zbudowanie niezbędnej nowej infrastruktury, co ma kosztować, jak się szacuje, około 52 milionów złotych.
Przede wszystkim należało wytworzyć krwiobieg dla całej strefy gospodarczej, a więc budowa nowego układu komunikacyjnego, który w sposób bezkolizyjny będzie wyprowadzać ruch ze strefy ekonomicznej do Turbarondo w ulicy Energetyków, a następnie do przyszłej obwodnicy Stalowej Woli i Niska. To kluczowy projekt.
Ważnym elementem planu jest tworzenie warunków rozwoju dla innowacyjnej gospodarki, a zwłaszcza dla ludzi młodych, dopiero startujących z pomysłami. Z myślą o nich samorząd Stalowej Woli kupił zabytkowy budynek dawnej dyrekcji Huty Stalowa Wola.
Ten budynek jest przede wszystkim historyczny. On jest w zasadzie na skraju tej strefy przemysłowej i kojarzony jest przez mieszkańców i chyba również i zewnętrznych przyjezdnych jako takie serce tego obszaru.
To tutaj wszystkie nowe działalności gospodarcze, również w ramach coworkingu, będą mogły rozpocząć swoją przygodę z biznesem. Tutaj szczególny patronat miasta nad tymi, którzy będą rozpoczynali działalność gospodarczą i od tego rozpocznie się tworzenie tak naprawdę nowej dzielnicy, Technopolis, dzielnicy innowacji, rozwoju dla Stalowej Woli.
Opracowano też program wsparcia i zachęt dla inwestorów. Chodzi m.in. o znaczne ulgi w podatkach dla tych, którzy tworzyć będą nowe miejsca pracy. Cały program wpisujący się w plan gospodarczy wicepremiera Morawieckiego obliczony jest na kilkanaście lat i szacowany na około ćwierć miliarda złotych, które w większości mają pochodzić z unijnych funduszy.
Milowy krok w poprawie jakości usług miejskiej komunikacji samochodowej zapowiada magistrat Krosna. W ramach miejskiego obszaru funkcjonalnego do końca przyszłego roku realizowany będzie projekt wymiany przestarzałych autobusów. Pojawią się nowe przystanki wyposażone w interaktywne tablice informacyjne. Będzie też monitoring. Wszystko za 38,5 miliona złotych. 70% tej kwoty to wsparcie unijne.
Blisko połowa z 44 autobusów krośnieńskiego MKS-u to pojazdy wyprodukowane w latach 90. ubiegłego stulecia. Ich kolejne remonty przestały być opłacalne.
Jest bardzo pilna potrzeba wymiany taboru autobusowego, dlatego że mamy w tej chwili ponad 20 autobusów wysokopokładowych bez normy emisji spalin. Niektóre autobusy przejechały w ciągu 30 lat ponad 1,5 miliona kilometrów i ta wymiana jest konieczna.
Szansą na zmianę jest projekt modernizacji transportu publicznego, który wysoko oceniony w unijnym konkursie dostanie 27-milionową unijną dotację. W planach jest zakup 21 nowoczesnych autobusów.
11 z tych 21 autobusów będą to autobusy z napędem hybrydowym, a więc będą posiadały silnik elektryczny i spalinowy.
Natomiast pozostałe 10 będą to autobusy spełniające normę Euro 6 silnikami diesla.
W ramach tego samego projektu wymienionych zostanie 56 wiat na przystankach, a 11 z nich będzie miało elektroniczne, interaktywne tablice rozkładu jazdy i monitoring. Kierowcy MKS nie boją się przesiadki ze starych autosanów na nowe hybrydowe autobusy.
Myślę, że zostaniemy przeszkoleni u producenta tych autobusów i także nie powinno być problemów. A wie pan, kierowcy jesteśmy już tacy dojrzali, tak się porządni, starsi kierowcy, to nie będzie problemu z tym.
Na zmiany już teraz z niecierpliwością czekają pasażerowie.
Te starsze autobusy po prostu zanieczyszczają środowisko i wymiana na po prostu nowsze autobusy właśnie z tym napędem będzie lepsze powietrze w Krośnie i mniej zanieczyszczeń.
Powinno być więcej autobusów w niektóre miejsca. I powinny być one częściej.
Samorząd Krosna cały projekt realizuje wspólnie z gminami partnerskimi: Korczyną, Krościenkiem Wyżnym, Wojaszówką, Miejscem Piastowym i Chorkówką. W Miejscu Piastowym powstaną parkingi i przystanki. Podobnie w Wojaszówce, do której dzięki realizacji projektu zaczną dojeżdżać krośnieńskie MKS.
No to skoro o transporcie, o inwestycjach i pieniądzach rozmawiamy, Rzeszowianie mają się z czego cieszyć. 36 milionów złotych z programu Polska Wschodnia dla Rzeszowa właśnie na przebudowę kolejnego odcinka ulicy Podkarpackiej. Umowę podpisano w piątek. A co będzie działo się w pozostałej części regionu, o tym Grzegorz Boratyn, gospodarz programu Konkrety i Opinie, właśnie o 20:30 o transporcie, o infrastrukturze.
Konkrety i opinie. Tak, o 20:30 rozmawiamy o tym, czy ten kawałeczek, o którym mówiliśmy w piątek i to w Rzeszowie, to jest taka jaskółka, która czyni inwestycyjną wiosnę, czyli czy w całym regionie, nie tylko w stolicy, wszyscy będą się mogli cieszyć z nowych dróg i z nowych kolei, czy to wszystko będzie się rozwijać w miarę równomiernie. Bardzo interesuje mnie sytuacja budżetu państwa, dlatego że tak, jedni mówią, że budżet jest ściśnięty i że nic już tam nie wejdzie, jest bardzo źle i tak naprawdę nic nie można przesuwać, a inni z kolei mówią, dzisiaj o tym przeczytałem przed chwilą, że jest 40% więcej podatków z VAT-u i że jest nadwyżka po dwóch miesiącach albo po nieco ponad dwóch, jest miliard złotych więcej.
Nic nie można przesunąć. Mhm.
Słowem, to są ważne informacje dla tych, którzy się martwią, czy będzie po czym jeździć i czy będzie rozwój, czy będzie ruch w interesie budowlanym. I o nim dzisiaj będziemy mówić.
Rozumiem, że taką będziesz miał sugestię dla swoich gości, by te 40%.
Żadnych sugestii, nie, będę po prostu pytał.
<laughs> To o 20:30 infrastruktura i transport w województwie podkarpackim w imieniu Grzegorza.
Żadnych sugestii, absolutnie.
Zapraszam serdecznie.
Grzegorz G., podejrzany o zabójstwo 25-letniej ciężarnej mieszkanki Dębicy, usłyszał kolejne zarzuty. Zdaniem prokuratury mężczyzna ukradł samochód, pieniądze i sprzęt elektroniczny należący do zamordowanej dziewczyny. Usłyszał też zarzut fałszowania dokumentów i usiłowania oszustw, które chciał popełnić, podszywając się pod 25-latkę. Na tym jednak nie koniec. W marcu podczas rozprawy cywilnej uciekł z sądu. Po tym jak policjanci oddali kilka strzałów ostrzegawczych, mężczyzna został zatrzymany. 25-letnia kobieta zginęła w maju ubiegłego roku. Była wtedy w 7. miesiącu ciąży. A wyrok w sprawie małżeństwa, które próbowało oszukać kilka tysięcy rolników, zapadł dziś w Sądzie Okręgowym w Rzeszowie. Skazani wysyłali pisma łudząco podobne do tych z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, a za pomoc w wypełnieniu wniosku o dotację chcieli około 250 zł.
Uznaje oskarżonego Jakuba za winnego popełnienia czynu w sposób wyżej wyroku opisanych w punkcie pierwszym, stanowiącego przestępstwo z artykułu 13.
Sąd Okręgowy w Rzeszowie nie miał wątpliwości, że małżeństwo chciało oszukać rolników. Jakub S. został skazany na 2 lata bezwzględnego pozbawienia wolności, Małgorzata S. na rok więzienia, ale sąd zawiesił wykonanie kary. Małżeństwo ma też zapłacić w sumie 10 tysięcy złotych grzywny oraz zwrócić pieniądze wpłacone przez rolników.
Oskarżeni wcale nie mieli zamiaru, by rzeczywiście takiej pomocy rolnikom w wypełnieniu tych wniosków udzielić. Ponadto zdawali sobie też sprawę z tego, że w istocie agencja przy wypełnianiu wniosków nie żąda żadnej opłaty.
Cały proceder polegał na tym, że małżeństwo rozesłało do rolników pisma z logiem, które było łudząco podobne do tego, którym posługuje się Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W dokumencie podany był numer konta, na które należało wpłacić około 250 zł za pomoc w wypełnieniu wniosku o unijne dotacje. Pisma trafiły do ponad 3800 osób, choć ta liczba mogła być o wiele większa.
Faktycznie dotarła do 3825 rolników, a nie do 19 498 z uwagi na błędną i nieaktualną bazę adresową, a nadto na załączonym do informacji poleceniach przelewu podany został nie w pełni czytelny numer rachunku bankowego odbiorcy, uniemożliwiający przyjęcie przelewu do realizacji.
Właśnie nieczytelny numer konta i brak jakichkolwiek pieczątek i sygnatur wzbudziły podejrzenia.
Dyskutowaliśmy z żoną, że należy ostrzec, skoro my się nie damy wziąć na ten numer, to trzeba ostrzec, bo ludzie czasem bez zastanowienia, jeżeli chodzi o pieniądze, to są bardzo szybcy do wydawania, żeby coś zyskać. Tak, i zadzwoniliśmy, bo przecież szkoda jest każdego grosza rzuconego dla jakichś tam cwaniaków czy wyzyskiwaczy.
Tylko 8 rolników wpłaciło pieniądze. W sumie na konto małżeństwa wpłynęło prawie 2000 złotych. Cała reszta dzięki kolejnym ostrzeżeniom, także w aktualnościach, w porę dowiedziała się o próbie oszustwa. Wyrok w tej sprawie jest nieprawomocny.
Doradcy prezydenta USA Donalda Trumpa oraz działacze fundacji From the Depths ze Stanów Zjednoczonych odwiedzili dziś Muzeum Polaków Ratujących Żydów imienia rodziny Ulmów w Markowej. Przyjechali na zaproszenie Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Oprócz zwiedzania miejsc związanych z historią Żydów, fundacja chce także pomóc w organizacji powstającego właśnie w Warszawie Centrum Edukacji o Sprawiedliwych. Już dziś wiadomo, że Muzeum w Markowej będzie jednym z jego ważnych partnerów.
Fundacja From the Depths zajmuje się upamiętnianiem ofiar Holokaustu, ale i poszukiwaniem kolejnych sprawiedliwych. Właśnie dlatego w czasie sześciodniowej wizyty w Polsce jej działacze odwiedzają przede wszystkim miejsca związane ze sprawiedliwymi. Wczoraj gościli w Muzeum Powstania Warszawskiego oraz w klasztorze Franciszkanek Rodziny Maryi, gdzie zakonnice w czasie wojny ukrywały Żydów. Dziś poznali historię rodziny Ulmów z Markowej.
The museum here in Markowa, the Ulm Family Museum, is an incredibly important museum.
To niezwykle ważne miejsce. W mojej ocenie to najważniejsze muzeum, jakie zostało otwarte w Polsce w ciągu ostatnich 25 lat, bo dzięki niemu rodzi się nowa prawda historyczna, a międzynarodowe grupy przyjeżdżają w to miejsce, aby uświadomić sobie, jaką odwagą wykazywali się Polacy w czasie II wojny światowej.
In my opinion, it's the most important museum that's been opened here in Poland in the last 25 years. This is a museum that gives a true opportunity for international groups to come to Poland and to understand what the Polish people truly are. This is the history of true Poles.
Kilka miesięcy temu przedstawiciele fundacji podpisali z Towarzystwem Społeczno-Kulturalnym Żydów w Polsce porozumienie w sprawie utworzenia w Warszawie Centrum Edukacyjnego Polskich Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Współpracę z nim już zadeklarowało Muzeum w Markowej. Dzięki temu możliwa będzie m.in. organizacja spotkań z żyjącymi sprawiedliwymi, wykłady, warsztaty i jeszcze więcej wycieczek z całego świata, także do Markowej. Ale wizyta w Polsce ma także kontekst polityczny. Wśród gości są ludzie z najbliższego otoczenia prezydenta Donalda Trumpa, Kenneth Blackwell, Ralph Reed. Zdaniem MSZ-u ich obecność to szansa na to, by świat zobaczył prawdziwy obraz Polski i jej historii.
That the Polish people will be on the right side of history and they will be unafraid to rush the darkness of our times.
To pokazuje, że Polacy byli po właściwej stronie historii i nie bali się stawić czoło ciemności. Mamy nadzieję, że historia tej rodziny to także lekcja dla nas, współczesnych.
And we hope that we are here to say we would like to do it together.
So far, I've really enjoyed my trip. I'm learning a lot about Poland, and it's a country that those of us from America share common values, many common beliefs.
Jak dotąd jestem naprawdę zafascynowany Polską. Dowiedziałem się wiele o waszym kraju. Muzeum w Markowej przypomina nam o idei chrześcijaństwa, pomocy drugiemu człowiekowi.
Many of us share the same faith of most Polish citizens.
To ważne, żeby ludzie poznali takie miejsca, żeby zobaczyli, że w tamtych mrocznych czasach byli ludzie, którzy narażając swoje życie, ratowali innych, nie zważając na to, jakie mają poglądy i w jakiego Boga wierzą.
We greatly admire Poland for taking its stand for democracy, for human rights, for values, and for faith.
W kolejnych dniach goście ze Stanów Zjednoczonych mają też odwiedzić m.in. Kraków, Nowy Sącz i Wrocław.
Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, duchowny katolicki obrządków ormiańskiego i łacińskiego, ekspert w dziedzinie stosunków polsko-ukraińskich, gościł dziś na Uniwersytecie Rzeszowskim. Mówił o nierozliczeniu się Ukraińców ze zbrodni wołyńskiej. Według niego rzutuje to na stosunki polsko-ukraińskie, które mogłyby być lepsze.
Ciągle powiedzenie prawdy o ludobójstwie i nacjonalizmie ukraińskim trafia na poprawność polityczną, a równocześnie po stronie ukraińskiej mamy z rzeczami, z którymi Polska się pogodzić nie może. To nie jest tylko profanacja pomników polskich, ale także gloryfikacja zbrodniarzy i to gloryfikacja, która idzie odgórnie przez prezydenta Petro Poroszenkę i parlament ukraiński. I to jest jakaś schizofrenia. Z jednej strony Ukraina potrzebuje wsparcia Polski, otrzymuje bardzo dużą pomoc finansową z kieszeni polskiego podatnika, a z drugiej strony kompletnie lekceważy wrażliwość polską, choćby na takie sprawy jak i stawianie pomników nie ofiarom, ale zbrodniarzom. To moim zdaniem politycy i polscy, i ukraińscy nie potrafią sobie z tym poradzić, a rozwiązanie jest jedno, tak jak w relacjach polsko-niemieckich, powiedzieć prawdę o ludobójstwie, a równocześnie zaprzestać gloryfikacji zbrodniarzy. Niemcy to zrozumieli, niestety Ukraińcy tego ciągle nie chcą zrozumieć. I tereny bardzo odległe od Krakowa czy Warszawy. Na tej mapie koronę ma jest złożona z trzech części.
Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski będzie dziś gościem Telewizji Rzeszów. W imieniu Konrada Dudka zapraszam na rozmowę tuż po aktualnościach.
Najpierw zarysuje przyczyny konfliktu polsko-ukraińskiego.
Atak niedźwiedzia w Bieszczadach na Podkarpaciu. W lasach w miejscowości Jałowe drapieżnik ruszył na 53-letniego pracownika zakładu usług leśnych. Zwierzę pogryzło dłoń mężczyzny oraz poszarpało jego klatkę piersiową. O szczegółach Adam Bienias.
Dokładnie wczoraj około godziny 9 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Ustrzykach Dolnych otrzymał informację o tym zdarzeniu. Jak wynika ze wstępnych ustaleń policji, 53-letni mężczyzna został zaatakowany przez niedźwiedzia. Wiadomo, że mężczyzna to pracownik zakładu usług drzewnych, który postanowił po prostu przenieść swoje narzędzia w inne miejsce tuż po wycince drzew. Nie zauważył jednak niedźwiedzia. To, co uratowało mężczyznę, to najprawdopodobniej jego głośne okrzyki, które odstraszyły drapieżnika. Mężczyzna z powodu licznych obrażeń został przetransportowany do szpitala w Sanoku. Już dziś wiadomo, że jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Mężczyzna został wypuszczony do domu, ale to jest także dobra okazja, aby zadać sobie pytanie, co zrobić, kiedy spotkamy na swojej drodze niedźwiedzia, zwłaszcza że właśnie dziś rozpoczyna się astronomiczna wiosna, a niedźwiedzie, kiedy budzą się ze snu, są szczególnie niebezpieczne. No to kilka takich ważnych rad. Przede wszystkim, kiedy już spotkamy niedźwiedzia, nie należy uciekać, aby niedźwiedź nie potraktował nas jak zdobyczy. Nie należy wykonywać gwałtownych ruchów, nawet nie ruszać się, a jeśli niedźwiedź nie straci zainteresowania, delikatnie położyć się na ziemi, podkurczyć nogi, osłonić rękoma szyję i twarz. W większości przypadków niedźwiedź zostawi nas wtedy w spokoju, w najgorszym razie powinien najwyżej nas podrapać. I jeszcze kilka danych, jak wynika z danych właśnie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, rocznie dochodzi do kilku tego typu zdarzeń. Taki tragiczny wypadek miał miejsce w 2014 roku w Olszanicy. Mężczyzna został zaatakowany przez niedźwiedzia. Niestety jego życia nie udało się odratować.
Zostawiamy niedźwiedzie, teraz kultura. W Sanoku zakończył się festiwal Gwiazdy Jazzu. Finałowy koncert należał do Leszka Możdżera, pianisty cenionego zarówno w kraju, jak i za granicą. Tradycją sanockiego wydarzenia jest prezentacja dokonań nie tylko legendarnych zespołów jazzowych polskich, ale i właśnie zagranicznych gości. W tym roku wystąpiła m.in. Sibel Koze, pierwsza dama tureckiego jazzu.
Szarmancki, elegancki, lecz boso. Ten imidż doskonale oddaje charakter Leszka Możdżera, który nie ustaje w realizowaniu nowych pomysłów. Znany jest z innowacyjnego podejścia do gry na fortepianie. Podczas koncertu świadomie zmienia jego narrację.
Zniekształcanie tego brzmienia jest też jakby częścią całego warsztatu, którym dysponuję. I chodzi o to, że trudno jest wytrzymać 60 minut czy tam półtorej godziny brzmienia fortepianu tylko.
Oczarowuje swoim kunsztem nawet zupełnych amatorów, bo jak sam mówi, nie liczy się gatunek muzyczny, a człowiek, który tworzy dźwięki. Bawi i zachwyca, a na 2 dni przed swoimi urodzinami dziękuję. Komu?
Tymon Tymański, Zbigniew Namysłowski, Zbigniew Preisner to są osoby, którym mogę podziękować za swoje życiowe doświadczenia, chociaż tak naprawdę powinienem podziękować i ojcu, i matce, i siostrze, i wszystkim ludziom, też wrogom swoim, przede wszystkim ludziom, którzy mnie niszczyli, bo oni jakby sprawiali, że ja się budziłem cały czas, prawda, do jakiejś tam wyższej świadomości.
Festiwalowej publiczności zaprezentował się też skrzypek Adam Bałdych. Mistrzostwo techniczne pokazał również Andrzej Jagodziński, Bogdan Hołownia i Sibel Koze, pochodząca z Ankary wokalistka, która reprezentuje klasyczny styl śpiewania, utrzymany w tradycji Sary Vaughan czy Shirley Horn.
Ci wykonawcy, którzy w tej chwili naprawdę do Sanoka chcą przyjeżdżać i stworzyła się taki rodzaj jakiegoś trochę, nazwijmy to nowomodnie, kultowego miejsca, że warto być w Sanoku, warto się pokazać, bo przyjeżdżają tutaj najwięksi.
Krótką historię sanockiego festiwalu tworzą muzycy z najwyższej półki: Aga Zaryan, Michał Urbaniak, Tomasz Stańko, Jan Ptaszyn-Wróblewski czy Henryk Miśkiewicz. Wszystko z myślą o publiczności, która śledzi trendy w światowym jazzie.
I ze świata kultury do świata sportu. Mirosław Pęcak, witaj, dobry wieczór.
Witam Ciebie, witam Państwa. Sportową część aktualności rozpoczynamy od piłki ręcznej. W Przemyślu pierwszoligowy Czuwaj ograł rezerwy mistrza Polski. Vive Kielce zostawiło po sobie niekorzystne wrażenie. Rywale często uciekali się do fauli i wdawali w dyskusję z arbitrami. Gospodarze zasłużenie sięgnęli po piątą z rzędu wygraną.
Do 13 minuty to był wyrównany pojedynek, później rozpoczął się odjazd Przemyślan, a rywalom zaczęły puszczać nerwy. W efekcie mieliśmy sporo fauli i dyskusji ze strony Kielczan, którzy zrozumieli, że zwycięstwo wymyka im się z rąk. Najgoręcej zrobiło się po brutalnym faulu na Pawle Puszkarskim w 28 minucie, gdy gracze Czuwaju postanowili dosadnie wytłumaczyć rywalom, że tak się w piłkę ręczną nie gra.
Zamiast grać, chcieli pokazać się chyba z innej strony, zapomnieli, że są Vive 2 Kielce, nie pierwszym zespołem i zamiast grać, to zaczęli gwiazdorzyć.
Pierwszą odsłonę Przemyślanie wygrali 8 bramkami, w drugiej nieznacznie tę przewagę powiększyli. Skończyło się zwycięstwem 34-25, piątym z rzędu.
Gramy dla kibiców, dla przyjemności i czerpiemy radość z tego, co robimy.
W Jarosławiu też zgodnie z planem. Drugoligowe szczypiornistki JKS-u stoczyły twardy bój z ostatnim w tabeli Beskidem Nowy Sącz, ale to był bój zwycięski. Rywalki ani razu nie były na plusie, ale czterokrotnie doprowadzały do remisu. Nawet na 2 minuty przed końcem wynik był nierozstrzygnięty. Sprawę zwycięstwa przesądziły bramki Joanny Głąb i Violetty Nasiłowskiej. JKS wygrał 23-21.
Mecz ciężki, cieszy jedynie wygrana. Rywalki się postawiły, młody zespół, ambitny, walczył do końca, także no, mam nadzieję, że kibice nam wybaczą troszkę słabszy ten mecz.
W Superlidze ważne zwycięstwo Mielczan na miarę gry w rundzie play-off. Drugoligowcy z Przeworska tym razem bez punktów. W koszykarskiej Ekstraklasie wreszcie zwycięstwo Siarki. Pierwszoligowy Sokół przegrał w Lesznie, ale wciąż ma szansę na zwycięstwo w sezonie zasadniczym. Nasze ekstraklasowe zespoły siatkarskie zapewniły sobie gry w play-off. W pierwszej lidze mężczyzn sanoczanie od zwycięstwa rozpoczęli rywalizację o piąte miejsce. Krośnianki po dwóch wygranych w Nowym Dworze wracają na decydujący utrzymaniu mecz do własnej hali. Nasi piłkarscy drugoligowcy wreszcie punktują. Wprawdzie Stal Stalowa Wola tylko zremisowała z Olimpią Elbląg, ale tarnobrzeska Siarka wywalczyła komplet w Zambrowie. To pierwszy raz Tarnobrzeżan tej wiosny. Gospodarze debiutowali z Tomaszem Kulawikiem w roli szkoleniowca i w 15 minucie ekstrener krakowskiej Wisły musiał oglądać kuriozalną bramkę. Bramkarz Olimpii wybijał piłkę, ale sprytnie zablokował ją Grzegorz Płatek i futbolówka zatrzepotała w siatce. Miejscowi ambitnie dążyli do wyrównania i ta sztuka udała im się w 34 minucie. Bramkarza Siarki pokonał Łukasz Piasecki. Z walki o 3 punkty szczęśliwie wyszli Tarnobrzeżanie. 8 minut przed końcem bramkarz Zambrowian obronił strzał Jakuba Głaza, ale wobec dobitki Marcina Stefanika był bezradny. Olimpia Siarka 1-2.
Remis to chyba takie odzwierciedlenie tego, co się działo na boisku po pierwszej połowie. W drugiej połowie dążyliśmy za wszelką cenę do strzelenia tej bramki. No i udało się.
W tabeli Siarka jest piąta, a Stal dziesiąta. Pierwszoligowcy z Mielca wywalczyli punkt w Bytowie i zajmują 12. miejsce. W trzeciej lidze rzeszowska Stal po porażce w Tarnowie traci już 11 punktów do lidera. Za to radość w Krośnie i Nowotańcu. Karpaty wygrały trzeci mecz tej wiosny. Gracze Kosmosu po raz pierwszy posmakowali zwycięstwa.
Kosmos podejmował Spartakusa Daleszyce, sąsiada w ligowej tabeli. Trzeba przyznać, że ten mecz za przysłowiowe 6 punktów gospodarze rozstrzygnęli efektownie. Prowadzenie zdobyli w 41 minucie po rzucie karnym egzekwowanym przez Marka Maślejaka. 9 minut po wznowieniu gry w drugiej połowie Ireneusz Zarzyka popisał się celnym strzałem pod poprzeczkę bramki gości. Wynik meczu na 3-0 ustalił Maślejak, wykorzystując drugi rzut karny w tym spotkaniu.
Ćwiczymy na treningach te rzuty karne. Akurat ja tutaj byłem wyznaczony do tych karnych, udało się strzelić i cieszymy się z tego.
W tabeli lideruje ostrowieckie KSZO, druga jest Garbarnia, na trzecie miejsce awansowała Resovia. Stal traci do niej 2 punkty, a do lidera aż 11. Karpaty po trzeciej wiosennej wygranej awansowały na 10. miejsce, są punkt za JKS-em. Kosmos zajmuje 13. pozycję. Aż trzy podkarpackie zespoły siatkarskie zagrają w finale Mistrzostw Polski juniorek i juniorów. Przysłowiowe ściany pomagały, bo AKS Rzeszów, Sanpajda Jarosław i Mielecka Szóstka były gospodarzami turniejów półfinałowych. Najbardziej zacięty był turniej mielecki. Aż trzy zespoły na finiszu miały taką samą liczbę punktów, a o awansie decydował lepszy bilans setów. Na szczęście nerwy ominęły gospodynie. Mielczanki wygrały dwa pierwsze mecze z Budowlanymi Łódź i PTPS-em Piła po 3-0 i w starciu kończącym turniej z MKS-em Dąbrowa Górnicza mogły zagrać na luzie.
Trener nas bardzo motywował przed tymi półfinałami i jesteśmy dobrą drużyną, mamy bardzo dobrą atmosferę i to nas na pewno ratuje w wielu sytuacjach.
Oprócz szóstki z mieleckiego turnieju awans wywalczyła drużyna MKS-u. Mielczanki zagrają w finale Mistrzostw Polski drugi raz z rzędu.
W grupie coś powinniśmy wygrać, a zobaczymy na krzyż. No, nie chcę obiecywać gruszek na wierzbie. Chcemy zająć na pewno lepsze miejsce niż w tamtym roku.
Jarosławianki wywalczyły awans do finałów po raz pierwszy. Rzeszowianie z AKS-u są tam już stałymi bywalcami. W swoim turnieju półfinałowym stracili zaledwie jednego seta. Finał juniorek rozegrany zostanie w Malborku, a finał juniorów w Kętrzynie. W serwisie sportowym to wszystko. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy Państwu wspólnie. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.